Wchodząc do domu po atrakcjach, zobaczyłam Stiflera odjebanego w koszuli, gdzie ćwiczy swoją przemowę w łazience.
Przepraszam.
Ładnie, ja bym ci wybaczyła.
No.
A co, idziesz ją przeprosić?
I to w mojej koszuli, to też pomoże.
I bardzo dobrze idzie przeprosić Ewelinę.
Tak?
No.
Czułem od każdego wsparcia, że każdy liczył na to, że się pogodzimy, no bo gdybyśmy się nie pogodzili, no to byłoby jeszcze bardziej chujowo.
Stifler mówi, powiem jej, że ją przepraszam, ale w sumie nie wiem za co. No to trochę się wszyscy zdziwiliśmy.
Nie, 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 nie mów, że nie pamiętasz za co. Bo wyjdzie na to, że kurwa my cię zmusiliśmy, żebyś się przeprosił. Powiedz, że po prostu powiedziałeś za dużo, a nie chciałeś pewnych rzeczy powiedzieć, ale w nerwach powiedziałeś za dużo.
To jak już mi wybaczy, to powiem, że nie pamiętam.
Nie mów tego w ogóle, to jest żenada.
Do mnie to nie trafiło w ogóle to, że nie mogę tego powiedzieć, no bo jeżeli to ma być szczere, no to powiedziałem, jak powiem, jak powiem. A jak powiem, że za bardzo nie pamiętam.
Nie.
No w ogóle tego nie mów.
Stifler wie, za co powinien przeprosić Ewelinę i mam nadzieję, że doszło do jego małego móżdżku, że źle zrobił i że powinien przeprosić ją właśnie za to, co jej powiedział.
Dobra, ja lecę, nie?
No weź ją ze sobą i przywieź ją tu.
No wiadomo, życzę mi szczęścia.
Piona.
Pomyślałam sobie, że jeżeli Stifler pojedzie do niej w tej pierdolonej koszuli, że uda się to wszystko jakoś naprawić.
Ubrałem się elegancko, pojechałem do kwieciarni, kupiłem najlepszy bukiet za 100 zł. Najbardziej się bałem tego, że Ewelona powie, że nie wraca do ekipy.
W pewnym momencie ktoś puka do moich drzwi. Patrzę, a tam jakieś kwiaty, a potem Damian.
Cześć, Ewelona.
Hej. Wchodzi z kwiatami, taki przejęty. Ja naprawdę widziałam, że on się tym przejął wszystkim.
Dopiero rano się dowiedziałem, co do ciebie mówiłem, nie? No. Przyjmiesz? Obiecuję, że to już się więcej nie powtórzy. Ja wiem, że się wydaje tak kwiaty do góry spodem, ale z tych nerwów o tym zapomniałem i wręczyłem tak do góry nogami. Chodź się przytul.
Nie spodziewałam się po Damianie takiego zachowania. No, wzruszałam się trochę. No bo naprawdę, no jaki jest Damian, taki jest, ale no jest dla mnie ważną osobą i było mi bardzo miło, jak w taki sposób się zachował.
No, przepraszam.
Przeprosiny przyjęte, wracam z tym gamoniem do domu.
No i misja wykonana, Ewelona musiała się zgodzić i wróciła do ekipy.
Ja tam się nie znam na tych YouTubach, wciśnijcie to subskrybuj i tam dzwonek i no, <laughs> będziecie na bieżąco.